Dzień dobry, Błażej Skrzeszewski z tej strony. Witam wszystkich miłośników czarnego sportu w Gnieźnie i okolicach. Myślę, że tak. Wszyscy ludzie mają jakąś pasję. Moją pasją zawsze od dziecka był czarny sport i motocykle żużlowe. Urodziłem się w Gnieźnie, w okolicach Gniezna i od małego dziecka ojciec zabierał mnie na stadion żużlowy. I tak to większość kibiców, zaraziłem się tym sportem i to trwa do dzisiaj. Jak każdy młody człowiek z okolicy Gniezna, czy też z Gniezna, oczywiście, no ale wiadomo, życie ułożyło się tak nie inaczej. Nie zostałem żużlowcem profesjonalnym, ale jestem żużlowcem amatorem i bardzo się z tego cieszę. Ale rzeczywiście, bycie nawet żużlowcem amatorem jest czymś niesamowitym. Poczuć to wszystko, móc przejechać się, jeździć motocyklem żużlowym, nie każdemu jest to dane. Jestem bardzo z tego dumny. To są bardzo duże emocje i jestem szczęśliwy, że mogę być w jakiś sposób częścią drużyny podczas meczów. Jest to coś niesamowitego, nie każdemu jest to też dane. Myślę, że takiej sytuacji było mnóstwo. Myślę, że każde moje uczestnictwo jako osoba funkcyjna na stadionie jest po prostu fajną rzeczą i za każdym razem z pasją i z pełnym zaangażowaniem podchodzę do swoich obowiązków. Tak, to duża odpowiedzialność, ale myślę, że daję radę, chociaż jest to cały czas wyzwanie. Z każdym rokiem dochodzi coś innego, jesteśmy bardziej profesjonalni, także bardzo się cieszę z tego, co robię. Powiem szczerze, że nie liczyłem, ale wbrew pozorom było, jakby to zliczyć, dosyć sporo tego wszystkiego przez te już 11 lat. Tak, ja bym może opowiem troszeczkę kolokwialnie, poza prędkością praktycznie i umiejętnościami to dużo się nie różni. Motocykle, cały osprzęt, przygotowanie, dojazd na zawody, samo zawody, start w zawodach wygląda bardzo, bardzo podobnie jak w żużlu profesjonalnym. Tylko głupcy się nie boją. Niestety nie wszystko to tylko nasza ciężka praca i drobna pomoc sponsorów. Z racji funkcji bardziej raczej martwię się organizacyjnie, żeby wszystko się udało, żeby wszystko było dograne, dopięte na ostatni guzik. To jest najważniejsze. Marzenie, ciężkie pytanie. Myślę, że dzięki współpracy z GTM Start Gniezno mamy na tyle możliwości jazdy i organizacji turniejów i rozwijania się, że tak naprawdę moim jedynym marzeniem jest to, żebyśmy wszyscy cali zdrowi jeździli kolejne sezony.
No, wszystkie te pucharki z tych naszych imprez amatorskich. Każdy jeden, nawet najmniejszy, jakiś ma sentyment dla mnie, także. Też tak samo i te fotografie, te wszystkie ludzie na tych fotografiach, którzy gdzieś tam się miałem możliwość spotkać, także super fajna sprawa. No, jest to coś niesamowitego jako kibic od małego dziecka móc tak się rozwinąć poprzez żużel amatorski jako żużlowiec amator, dojść do momentu gdzieś tam kierownika parku maszyn podczas zawodów, no i instruktor sportu żużlowego, możliwość poprowadzenia treningu z profesjonalnymi żużlowcami, z adeptami. No, każdemu kibicowi, żużlowcowi, amatorowi bym tego życzył, naprawdę. Jak ja to mówię, to jest mój drugi dom. Tak jak Wrzesińska 25, tak stadion w Libercu Plochadracha na ulicy Letnej to zdecydowanie też mój drugi dom. Ach, to, co mówiłem chyba wcześniej, że cały czas tylko zdrowo i do przodu. No a to jest, jak dla każdego kibica czarnego sportu i speedwaya w Gnieźnie i okolicach, to jest magiczne miejsce, na pewno bardzo bliskie mojemu sercu. Tak, bardzo dużo w sezonie, bardzo dużo, bardzo dużo. Tak, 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 wbrew pozorom dzieje się tutaj tyle samo, co na torze. No na pewno nudniejsze od dziecka. Myślę, że to jest miłość do końca życia. Pasja i adrenalina.